trzy, dwa, jeden, start. pięćdziesiąt, siedem lewy i do pięć prawy, nie ciąć, czterdzieści, cztery lewy, długi i pięć lewy, długi, zacisk, cztery prawy, długi, duży zacisk, sto, sześć prawy, trzydzieści, dwa prawy, ciąć do trzy lewy, ciąć do trzy prawy, ciąć sześćdziesiąt, siedem lewy, przez szczyt, osiemdziesiąt, cztery prawy, ciąć, pięćdziesiąt, pięć lewy, przez szczyt, sześćdziesiąt, pięć prawy, długi, czterdzieści, przez szczyt, do cztery prawy, nie tnij, pięćdziesiąt, sześć lewy, do sześć prawy, przez szczyt, pięćdziesiąt, nawrót lewy, do cztery prawy, do cztery lewy, ciąć, pięćdziesiąt, cztery lewy, sto, środkiem, przez szczyt, czterdzieści, pięć lewy, siedemdziesiąt, trzy prawy, dziewięćdziesiąt, sześć lewy, trzydzieści, pięć lewy podbija, trzydzieści, sześć prawy i siedem lewy, czterdzieści, pięć prawy ciąć do pięć lewy, osiemdziesiąt, dwa lewy, sto pięćdziesiąt, cztery lewy, sześćdziesiąt, pięć prawy, pięćdziesiąt, pięć prawy, osiemdziesiąt, przez szczyt, czterdzieści, sześć lewy, pięćdziesiąt, dwa prawy, osiemdziesiąt, dwa prawy, podbija, sto dwadzieścia, trzy lewy, pięćdziesiąt, cztery lewy, ciasny, do dwa prawy, zacisk, dziewięćdziesiąt, pięć lewy, czterdzieści, dwa lewy, pięćdziesiąt, siedem prawy, siedemdziesiąt, cztery prawy, czterdzieści, sześć lewy, czterdzieści, sześć lewy, pięćdziesiąt, pięć prawy, sto pięćdziesiąt, trzy lewy, czterdzieści, pięć prawy, długi, zacisk, czterdzieści, trzy lewy, sto pięćdziesiąt, pięć lewy, siedemdziesiąt, siedem lewy, dwieście, siedem prawy, sto pięćdziesiąt, dwa lewy, dwa prawy, trzy lewy, sto, trzy prawy, sto pięćdziesiąt, pięć lewy i nawrót lewy, nie tnij, na mostek, sto dwadzieścia, dwa prawy, siedemdziesiąt. Nawrót lewy, nie ciąć na mostek, siedemdziesiąt. sześć lewy do dwa prawy, lewą, czterdzieści, cztery lewy, długi, duży zacisk i sześć lewy, trzydzieści, trzy prawy, sześćdziesiąt, cztery prawy, do dwa prawy i nawrót lewy, osiemdziesiąt, siedem lewy, sześć prawy, długi, duży zacisk, do dwa prawy, nie ciąć, trzydzieści, nawrót lewy, trzydzieści, przez szczyt, do dwa prawy, nie tnij, pięć lewy, długi, siedemdziesiąt, trzy prawy i sześć prawy do trzy prawy do nawrót lewy, osiemdziesiąt, trzy lewy, czterdzieści, cztery prawy, długi, duży zacisk, trzydzieści, cztery lewy, długi, zacisk, dwieście, cztery lewy, siedemdziesiąt, cztery lewy, czterdzieści, sześć lewy, sześćdziesiąt, pięć prawy, sto, trzy prawy, dwieście pięćdziesiąt, pięć lewy, zacisk, pięćdziesiąt, pięć prawy, nie ciąć, sześćdziesiąt, sześć lewy, zacisk, czterdzieści, cztery prawy, dwieście. Podbija do cztery lewy, trzydzieści, pięć lewy, ciasny, do cztery prawy, długi, siedemdziesiąt, nawrót prawy, osiemdziesiąt, pięć prawy, długi, sto pięćdziesiąt, cztery lewy, ciąć, sto dwadzieścia, trzy lewy, ciąć, sześćdziesiąt, siedem lewy, osiemdziesiąt, pięć lewy, sto pięćdziesiąt, siedem lewy, dwieście. Nawrót prawy, długi, osiemdziesiąt, siedem prawy, dziewięćdziesiąt, sześć lewy, sto dwadzieścia. Nawrót lewy, sto pięćdziesiąt, nawrót prawy, nie tnij, sto pięćdziesiąt, nawrót lewy, dwieście. Nawrót prawy, nie tnij, sześćdziesiąt, cztery lewy, siedemdziesiąt, pięć prawy, czterdzieści, dwa lewy na mostek i dwa lewy ciąć, siedemdziesiąt, cztery prawy, trzydzieści. Nawrót lewy, czterdzieści, nawrót prawy, sto. dwa lewy, nie tnij, sto. trzy prawy, nie tnij, trzydzieści, cztery lewy, długi, zacisk, pięćdziesiąt, siedem prawy, sto. pięć prawy, ciasny, nie ciąć, siedemdziesiąt, pięć prawy, ciasny, nie tnij, trzydzieści, nawrót lewy i cztery lewy, dwieście pięćdziesiąt. pięć prawy, do mety stop.